Cześć, z tej strony Max, to jest kolejna gra horror. Tu jest jakiś runs, plate. A, też gra na podstawie horroru, czyli tego obcego świata, czyli Backrooms, który się po prostu chodzi w nieskończoność prawdopodobnie. Może nie tyle co w nieskończoność, ale no chodzi mi tutaj o to. Pierwsza 34, chyba że to jest wersja. Mamy tu jakieś runs. Double stamina, ok. Tutaj dotyczące jakby biegu. Dobra, możemy zacząć grę. Możemy ustawić chyba tutaj dźwięk, ale liczę, że nie będzie tutaj żadnej muzyki, więc dajemy dalej. Backrooms Descent, tak się dokładnie nazywa ta gra. Chyba dziecko nam beczeć zaczęło. O matko. No i zaczynamy. Tak się chodzi, tutaj się obracamy. Tak się prezentuje nasz pokój, który jest dosyć ciemny. Mamy nogi swoje. Muszę dać dziecku jedzenie, bo inaczej będzie drzeć się. A, świetnie. Spadliśmy do jakiegoś miejsca, którego nie warto, czyli wpadliśmy do backroomsów, czyli takiego zapleczy. To jest poziom 0, czyli tak zwany poziom lobby. Przynajmniej tak czytałem kiedyś w internecie. Ogólnie to sporo tego jest. Wygląda jak latarka. A tutaj mam jakąś informację, że wyjście trzeba tutaj znaleźć. Widzę, że mamy tutaj krew. Możemy latarkę włączyć. O, znalazłem jakieś wyjście. Możemy biegać. Póki nas jeszcze nic nie goni, to możemy... Mamy jakiś hub. Save the place. Możemy sprawdzić the hub. Co to jest ten the hub? Nie wiem, czy to jest miejsce od jakiegoś zapisu gry, czy... What the hell is this? Tu nie można. Co to jest? Jakieś menu? Chyba że tutaj jest takie krótkie przejście do innych poziomów.
Tu są jakieś drzwi. Poziom pierwszy, a czyli w ten sposób można przejść do poziomów. Mile. Level fun, a może lepiej tego nie sprawdźmy. Tu jest poziom zamknięty. Tu mamy jeszcze coś, jakieś przejście. Jakiś mile. A, niedostępny. To może przejdźmy poziom 0, jak nie udało nam się tak przez normalnie. Tu mamy jakiś pool room. Dobra, póki nas tutaj nikt nie goni. Przejdźmy do tego poziomu pierwszego. Przecież jest locked. Zamknięte. To jak to stąd wyjść? Też tu mamy coś. Poziom drugi. Zamknięte. To jak stąd wyjść? Nie no, widzę, że my biegniemy, tylko gdzie ma to niby nas doprowadzić? Spróbuję przez to przejść. Oj. Nie, chyba się nie da, dobra. Tu mamy jakiś poziom. Jak z tego wyjść? Lobby. Czy tamtego huba, czy co to tam jest? Level fun. Zamknięte. Chyba że da się jakoś tu wejść. Można kucać. Mile. Czy to jest 798 tysięcy? O Jezu. Tędy nawet nie można wejść. Aha, to fajna robota. Jak tam wejść? Tu nie można? A tam można? Dziwne. Tu mamy coś. Nie, poziom drugi zamknięty. Tu... Pool rooms? To jest takie w ogóle miejsce? Nie wiem. Spróbujmy szukać przejścia dalej. Może coś znajdziemy? Okej, tu dochodzimy. Mile. Czy chodzi tu o mile, czy... Nie wiem. Poziom 0 zamknięty. Aha, to jak stąd wyjść? Myślałem, że to jest jakieś sekretne przejście.
Nic, chyba bym musiał zacząć grę od nowa. A tu wszystko zamknięte jest. Chyba że trzeba jakoś... Jeżeli spadliśmy w dół, to trzeba podobnie zrobić to też spadając w dół. Tu nie działa. To jak tu spaść? Nie wiem. No ale chodzi mi w tej grze jakby o to, że no, dobra, nam się udało przejść tutaj do jakiegoś tego typu poziomu, ale chodzi w tej grze o to, że można tutaj wyjść po prostu no, różnymi przejściami. Spróbuję zacząć grę od nowa i zagrać ją po prostu inaczej. Nie, zacznijmy grę od nowa. Jeżeli nam nie zapisało tamtego momentu. I po prostu zróbmy to inaczej. Znowu nam dziecko becze. Tutaj trzeba mu przynieść coś do jedzenia. To proste. No i znowu w tym miejscu jesteśmy. Dobra, trzeba stąd biec. Poziom 0, no tak. Znowu my tu jesteśmy, ale szybko próbuję przejść do przynajmniej poziomu drugiego, bo może w przyszłości będę to jakoś kontynuować, albo po prostu no znajdę latarkę, znaczy nie latarkę, tylko po prostu miejsce, żeby stąd uciec. Dobra, wydaje mi się, że to jest dobre miejsce do ucieczki. Dobra, póki nas nic nie goni, to szybko biegnijmy do tamtego pola, czy co to tam jest. Może uciekniemy stąd. Nawet nie wiem, co to w ogóle za miejsce jest. Znaczy, zlepek korytarzy, bo każdy tutaj poziom może wyglądać kompletnie inaczej. Mamy tu jakieś przejście. Tutaj ktoś próbował uciec. Dobra, coś mi przez chwilę pokazywało. Mam nadzieję, że nie starczy mi pamięć w telefonie. Liczę, że nas tu nic nie zabije po drodze. Inaczej się będzie trzeba wracać.
Czemu my tak powoli idziemy? Nawet bieganie mi tu nie pomaga. Dobra, chyba jest jakieś przejście. Może do góry? Liczę, że tak. Liczę, że nie spotkamy tu jakiegoś potwora. Czy coś. Dobra, idziemy dalej. Oczywiście lepiej mówi się, że trzeba iść prawą stroną, przynajmniej tak słyszałem. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych małych potworów. I że po prostu stąd wyjdziemy najlepiej cali i zdrowi. Ja idę prosto. No nic, dobra, najwyżej jak nic się nie będzie tutaj dziać przez dłuższy czas, to wam pokażę, jak przejść do na przykład drugiego poziomu, bo inny youtuber to tam to pokazał. Później można przejść do trzeciego, jakby nam się tutaj w tej grze nie udało. Mamy tu jakieś przejście, mam nadzieję, że to jest wyjście z tego poziomu. Nie chcę, żeby odcinek był jakoś za długi. Okej, mamy tu zejście w dół. Czy to jest to samo zejście, czy to jest inne zejście? Jakaś buźka, to raczej to jest inne wejście. Coś słyszę, ja wolę nie iść, jak jest jakiś dziwny, nieprzyjemny dźwięk. Ogólnie to tutaj jest sporo hałasu. No, lepiej być cicho. Nagrywarka mi się przesunęła ekranu. Okej. Duża przestrzeń. Nic nas nie śledzi. I dzięki Bogu.
To już się trochę zaczyna powoli robić nudne, więc ja wyjdę najwyżej z tej gry i wam pokażę na filmiku, jak na przykład przejść do kolejnego poziomu, więc słyszymy się za chwilę. No i tak się tutaj prezentuje na filmiku. Ja tutaj na tym gameplayu, tutaj gościu znalazł jakąś latarkę. Możliwe, że ma inny układ pomieszczenia niż ja, czy tam tych pokojów, albo po prostu poszedł w inną stronę. Ogólnie to ten pomieszczenia to są bardzo duże, więc no więc jest co tutaj szukać w tym świecie. Oczywiście można znaleźć tutaj taką jakieś butelki pewnie sodu, picia, tego typu rzeczy. Ja wam i tak sporo gameplayu pokazałem, więc jak wam pokażę fragment na YouTubie, to myślę, że nie będziecie źli za to. Liczę, że wam się odcinek spodoba. Tutaj idzie gościu sobie przez fragment korytarzy. Ma latarkę. Tutaj dalej idzie przez pomieszczenia. Znajduje kolejne rzeczy. Jakieś pewnie zapalniczki, bandaże, latarki, czy albo po prostu woda z piciem. Aha, też można znaleźć puste korytarze, w których, albo tak zwane ślepe zaułki, w których nic nie ma. Sobie przejdziemy troszkę dalej. To można trafić na tego typu pomieszczenie. Też widziałem jakiegoś potwora, od którego on uciekał. No ale na szczęście my go nie spotkaliśmy. Więc wolałem już wam pokazać fragment tutaj na filmiku. O to mi chodziło, tego typu bestie. On od niej co prawda ucieka. Jakby to jeszcze raz pokazać. O, idzie sobie tutaj taka bestia. Taka bestia, no taki stwór dziwny, wygląda jak pingwin. Tylko jak to z bliska wygląda?
No, wygląda jak jakaś miniaturowa Sandrina, coś takiego. Taki dziwny potwór pewnie, który może nas zabić w tej grze. Czyli wiecie, Sandrina albo tego typu potwór za telewizora właśnie w takim dziwnym, obcym świecie. Też możemy tutaj zrobić tego typu korytarz z takimi trochę kolumnami. No i tak idąc dalej, to później wam się pokażę, jak przejdziecie sobie przez długi taki korytarz. Ja nie chciałem wam tego szukać, bo bałem się, że po prostu mi zbyt to długo zajmie, a nie chciałem też zginąć zbyt szybko. I tutaj mamy kolejne przejście, idąc tak dalej. Trochę wam to przeskipnę. O, i tutaj jest poziom drugi. A jak się do niego dostać? To proste, wystarczy po prostu znaleźć pomieszczenie, przynajmniej w tej grze, jako exit. Tutaj mamy exit jako wyjście i tak oto postać się przedostała do poziomu pierwszego. Jest koszmar, że w parkingu w ogóle nie ma aut, bo to jest poziom drugi, czyli taki podziemny parking, więc tak się tutaj prezentuje przejście do poziomu drugiego. Jeszcze jest też poziom trzeci, który no ogólnie gra jest dosyć krótka. Może wam kiedyś nagram kolejny odcinek z tej gry, albo raczej, chociaż mam nadzieję, że on nie będzie jakoś zbyt długi. Dobra, więc myślę, że ten filmik, fragment wam się podobał, więc mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Więc mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał. Tutaj sobie wyłączymy muzykę. No i po prostu tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o tą grę. Jest ona tam, pewnie jak macie internet włączony, to z reklamami, jak bez gracie offline, to po prostu nie macie reklam w tej grze. No tak się gra sama prezentuje, jest to po prostu typowy taki horror o chodzeniu po pewnie większości pustych korytarzach, czasami napotykiwanie jakichś strasznych potworów. Tak naprawdę powstała jakby te całe uniwersum od tego, że jakiś człowiek w internecie na internetowym forum wysłał zdjęcie, możliwe, że swojego jakiegoś salonu, tak żeby na przykład pokazać innym ludziom, albo żeby po prostu no, sprzedać. Najwyżej bardziej dokładnie wy możecie przeczytać dla bardziej zainteresowanych. No i tak się prezentuje kolejna gra dotycząca, jest to gra oczywiście horror dotycząca tego typu strasznych pomieszczeń, w których jak wejdziesz, to już nie wyjdziesz. Więc ja tylko po prostu liczę, że może kiedyś powstanie film dotyczący tego typu korytarzy, tego typu zapleczy, bo to jest tak naprawdę po polsku zaplecze się nazywa, tylko po angielsku jest to bardziej znane jako Backrooms. Powstało to w 2019 roku po raz pierwszy, jeżeli chodzi o Amerykę, no a do Polski trafiło to 3 lata później. Może gdyby szybciej się pomysły skończyły, prawdopodobnie ja to tak interpretuję, że nagle zaczęło się interesować tym Polska, no bo albo po prostu ktoś zaczął tym się interesować z tych polskich internautów, youtuberów, albo po prostu no zrobiło się trochę nudno w tym internecie, że mało kto miał co dać nowego do, jeżeli chodzi o filmiki, czy tam tego typu treści i po prostu ludziom się nudziło. Ja po prostu liczę, że powstanie film taki pełnometrażowy, na przykład 1,5 do 2 godzin, dotyczący tego typu świata. Oczywiście horror jako film, więc to raczej oczywiste. No ale no, wiecie, tak się ta gra prezentuje. Ona się nazywa Backrooms Descent, czy tam Descent. Nie wiem, co to może oznaczać, ten tytuł. No ale tak się prezentuje. Jest to gra bardziej rozbudowana, a nie, że posiada tylko jeden poziom, bo można przejść do drugiego, czyli tam poziomu pierwszego. Jeszcze jest poziom drugi, czyli tam z tego typu rurami, taki, albo, znaczy poziom drugi jako poziom pierwszy to jest magazyn, poziom trzeci, czyli poziom drugi to jest taki poziom z rurami, takimi trochę, no ta rurami, tego typu z pomieszczeniami z dużą temperaturą. Co tam jeszcze? A, no i to tam jeszcze jest ostatni poziom, jakiś tam 900 ileś, tam 9, chyba 900 tysięczny albo 900, nie wiem, 99 na przykład, który po prostu jest takim zakończeniem i tak się ta gra kończy, więc może wam kiedyś nagram kontynuację, kolejny odcinek z tej gry. No, także, czyli żebym po prostu ja sam przeszedł te kilka poziomów, liczę, że po prostu gra nie będzie za długa. No i mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. To było na tyle, życzę miłego dnia, no i cześć.